Cześć wszystkim, jestem Julienne z Filipin i witam na moim kanale. Mieszkam w Polsce prawie pięć lat i wszystkie zimy, które tutaj przeżyłam, nie były tak mocne jak ta zima teraz. Jest bardzo, bardzo zimno i jest dużo śniegu. Kiedy pierwszy raz przyjechałam do Polski, oczywiście byłam w szoku. Jestem dziewczyną z tropików i nigdy wcześniej nie doświadczyłam zimy. Dla mnie było bardzo zimno, ale byłam bardzo szczęśliwa, bo zobaczyłam śnieg po raz pierwszy w życiu. Poprzednie zimy w Polsce były dla mnie przyjemne i łatwe do zniesienia. Myślałam, że już przyzwyczaiłam się do zimna, bo mieszkam tutaj prawie pięć lat. Ale ta zima to najzimniejsza zima, jaką kiedykolwiek przeżyłam. Więc postanowiliśmy iść na zakupy i znaleźć rzeczy, które mogą się przydać na zimno. Mieszkamy w Toruniu, ale czasami lubimy pojechać na zakupy do Bydgoszczy i zrobić sobie małą wycieczkę samochodową. Bardzo lubimy to robić jako rodzina, spędzać razem czas i dobrze się bawić.
Mam dwie nowe pary butów. Mój mąż też ma dwie nowe pary butów. Bardzo podobają nam się nasze buty. Bardzo ciepłe i wygodne. Idealne na zimę. Mam też inne rzeczy. Bardzo ciepłe kapcie i skarpetki termiczne. Bardzo przydatne na zimę. Mam też uroczą różową spódnicę i spinkę do włosów. Jedną z rzeczy, które lubię robić w zimne dni, jest picie herbaty. To też jeden z nawyków, który mam od kiedy mieszkam w Polsce. Nie mogę zakończyć dnia bez herbaty. Jednej, dwóch albo nawet więcej.
W każdą niedzielę mamy rodzinną tradycję. Chodzimy do rodziców mojego męża i jemy razem obiad. Fajnie, że mieszkają blisko nas. To tylko kilka minut spacerem. Bardzo lubimy spędzać czas z rodziną i być razem. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Życzę Wam pięknego dnia.